I witam was w kolejnym odcinku zagrajmy w BloodRayne. Jest to szósty odcinek, a ja muszę oczywiście tradycyjnie <laughs> odwrócić znowu myszkę sobie. Nie wiem, dlaczego ona mi się odwraca przy każdym, pod, przed każdym włączeniem gry. Ale cóż, no dobra, odwrócona. No i tak, zaczynamy sobie siekę dalej. Zabijamy następnego niemieckiego nazistowskiego oficera. To by sobie zrobiło tak. Wow. O, coś co, tak, co taki wytrzymali. Tacy wytrzymali. O nie, alarmu nie włączysz, przepraszam. Wypijemy trochę krewki. Tak, mogę was poinformować, chciałem was poinformować nawet, że dołączyłem do studia mm, Megazajki. Prospect Studio. Tak, tak kurwa sprzedałem się. Dałem dupy. Nie, oczywiście dołączyłem do tego studia, ponieważ... Wow! Bo chciałem sobie... Mm, po prostu od dawna chciałem dołączyć do takiego studia, kręcić sobie filmiki, yy, na jak, tam dodawać je na jakąś stronkę. Właśnie Prospect Studio ma swoją stronkę, tam Megazajka zrobił, yy, więc odcinki tam też będą się pojawiać, możecie sobie na nią wejść. <clears throat> Zawsze chciałem w takim czymś uczestniczyć, teraz mam okazję, więc, więc naprawdę się cieszę, że <clears throat> Megazajka mnie przyjął. O, naziści. O, tak tego zaraz zabijemy. Tego z przepaską na oku. Tak, tutaj Kutas wziął baterię y, od windy, którą, której musimy użyć, żeby dostać się do tego y, oficera, więc musimy najpierw zabić tego gościa z baterią i mu zabrać tę baterię. Uff, nie masz rączki. Chodź tu. O, jeszcze mi to zabiją. Ludzie, ej. Wow. <laughs> Zaraz tu padnę, ale wstyd. O nie, ja tak się łatwo nie dam. Pięknie. Jak teraz to zrobić, żeby nie paść? A, padłem. <laughs> Tak. Jak ja mogłem paść? Okej, jeszcze raz przechodzimy. Trochę się, trochę się zagadałem, miałem też długą przerwę w grze, dlatego też padłem. Postaram się teraz już tak nie lamić. Co tam napierdalasz z tego M P czterdzieści? Czy, co, czy co ty tam masz? O, do alarmu biegniesz, no niestety. Wyłączyłem go chwilowo. Okej, jakiś tutaj frajer uciekł. Dobra, gdzie tu się kryjesz po kątach? Zejdziemy z ciebie. Zrobimy ci tak. O, a ty gdzie? O nie, nigdzie nie uciekniesz.
You shouldn't play with guns.
I jeszcze napierdala ktoś tam do mnie, z tyłu.
Someone's gonna get hurt.
Co ty mi chciałeś zrobić? O, chciałbym uderzyć z kolbą, jakby nawet bym nie poczuł tego. Okej. Teraz nie damy dupy. Wjeżdżamy tam. Styl... No może nie Rambo. Rambo nawet nie był aż... Nawet Rambo nie był aż tak hardkorowy. Jeps. Okej. Ciebie tak, tobie tak zrobimy, tobie zrobimy tak. <laughs> Głowy latają, dłonie latają w powietrzu. O, gdzie uciekasz? O, do alarmu. <laughs> O, zabrakło mu jakiegoś, jakiś tam, jakiś, jakiegoś <laughs> pół metra. Przydałyby się granaty, lubię nawet granaty w tej grze. O, mam jakąś broń kozacką. Jeps. <laughs> Zdałem sobie sprawę z czegoś okropnego przed chwilą, że nie włączyłem znowu stopera. O, to mi poprawia humor zawsze. Okej, alarmik sobie wyłączymy. Tak, dojdę do tego gościa z baterią, zajebię go, zabiorę baterię. Za pomocą baterii dostanę się do tego oficera, zabiję oficera i skończę odcinek. Proste. Co tacy wytrzymali? O, o i co teraz? Rzuć broń. <laughs> I co, będziesz tak odchodził, aż ci... aż w ścianę nie wleziesz? Wypierdalaj. Alarmik oczywiście zniszczony. Patrzcie, ile krwi. Całkiem fajną broń mam. Gdzie ja idę? Aha, tu muszę iść. Wypierdalaj. Zbliżamy się do tego gościa z baterią. O, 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 <laughs> o to jest on. Kurwa. Połowa głowy. Odjebana. Okej, mamy baterię. Ale go zajebiście zabiłem. Spodobało mi się. Dobra. Idziemy zamordować oficera. Przedtem musimy się jednak najeść. Napić. Krewki. Szkoda, że nie mogę zlizać z ziemi. Suka. Nie zliżę z ziemi. O! Co, broni nie masz? <laughs> Z pięściami na mnie lecą. Proszę. Proszę was.
Pięknie. Czy ta gra nie jest cudowna? Ma super efekty, nawet jak, nawet jak na swoje lata.
You dropped something.
Bardzo fajnie to wszystko wygląda, te wszystkie, ta cała krew, te wszystkie części ciała i tak dalej. Okej, schodzimy na dół. Zabić frajera. Gdzie jesteś? Hansie, Hans. Nazwę go Hans. Adolf, Adolfa tu widzimy. Dumnie stoi sobie. Adolf.
General Stabin's Formationen Kotter to Science Lab.
Dzień dobry.
Status report.
Dzień dobry. Dobra, jebać cię.
You!
Uuuu. Uuuu. Ładnie, ładnie. Okej. Tak, teraz sobie tylko dojdę do save'u. Zasejwuję sobie gierkę, skończę odcineczek. Pierwszy od bardzo dawna. Tak miałem duże, długą przerwę w nagrywaniu, bo y, nauka i te sprawy i tak dalej. A też mi się nie chciało nieraz. Szczerze wam powiem. Nie wiem dlaczego. Nieraz mi się nie chce, nieraz mi się chce. Dzisiaj mi się nawet bardzo chce. Dobra, nie masz główki. Wypierdalać. Oj, przez chwilę mi się zawiesiło. Na szczęście nic poważnego. Czy, czy wy jesteście nieuzbrojeni?
Mm.
Pobawmy się. Może go oszczędzimy, tak, tak żeby... Chociaż nie. Co będziemy oszczęd oszczędzać na ziolach. Jeszcze sobie z niego zejdziemy. Sobie go ciam, pociamciamy. O. Żyjesz? Nie, nie żyjesz. Okej, to by było na tyle w tym odcinku. W następnym odcinku będziemy walczyć... O tak, będziemy walczyć <laughs> z kimkolwiek to jest. Wiem, że będziemy walczyć w kościele. Nie wiem, czy trudno by nazwać go jakimś księdzem lub kimś w tym rodzaju, ponieważ to nazista. Ale, ale, ale będziemy z nim walczyć i będzie całkiem fajnie, więc zapraszam was do oglądania następnego odcinka, który pojawi się wkrótce. Do usłyszenia.